Obiecałam Państwu, że porozmawiamy o kryminałach, bowiem najlepiej czyta się kryminały zimą ponoć. Dlaczego lubimy kryminały? Co takiego jest w tych kryminałach, że lubimy je czytać, że lubimy sięgać po te kryminały? Są autorzy, którzy piszą te kryminały i za chwileczkę to pytanie zadamy naszemu gościowi. Po drugiej stronie naszego telefonu jest Bartłomiej Kowaliński, autor kryminału właśnie W zmowie z mordercą. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dlaczego zaczęła się i jak zaczęła się ta przygoda z pisaniem, bo ta książka jest taką książką debiutancką.
Zgadza się, to jest mój debiut, pierwsza książka, jaką wydałem. Natomiast co do samej przygody, to myślę, że to też wynika z takiej natury, jaką jestem, czyli jestem takim obserwatorem życia i gdzieś tak bardzo, bardzo lubię pewne zjawiska sobie opisywać, pewne przygody notować. No i to akurat tak to się wszystko potoczyło, że udało mi się z tego całkiem przyzwoitą historię tutaj dla czytelników stworzyć. Na pewno też wpływ na to ma praca, jaką się zajmuję, a bardzo dużo podróżuję, spotykam się z klientami, bo zajmuję się doradztwem finansowym i to też jest takim głównym czynnikiem, dlaczego się w ogóle tego podjąłem, ponieważ odbyłem wiele ciekawych rozmów z ludźmi i to taki pozytywny wpływ na mnie wywarło. Natomiast sam wątek kryminalny jest absolutnie fikcyjny, wymyślony przeze mnie tylko i wyłącznie dla potrzeby książki, więc tutaj nie ma się co obawiać, że jest to jakaś namiastka prawdy w tej książce.
A już myślałam, że jest pan policjantem.
Nie, nie, jest to absolutnie takie dziennikarska inicjatywa, bardziej z mojej strony, że chciałem po prostu pobawić się w śledczego, ale nic więcej tutaj w tym temacie.
Zaczynał pan także od czytania kryminałów?
Tak, aczkolwiek teraz się przerzuciłem na książki dla dzieci ze względu <laughs> właśnie na tą moją dwójkę, która cały czas tu hasa koło mnie, ale jak najbardziej kryminały, no to jest ten gatunek, który uwielbiam.
Żeby napisać kryminał, to już trzeba czegoś więcej. To tylko rzeczywiście chęć, potrzeba zainteresowania się tym, co myślą inni ludzie. Czy jest w tym coś więcej?
Wydaje mi się, że w ogóle sama ta idea tworzenia takiej zagadki, którą mogą rozwiązywać, jest dość ciekawa, że człowiek ma taką jakby władzę, taką możliwość właśnie wykreowania czegoś, co dla drugiego stanie się takim jakby celem, żeby to przeczytać, żeby to rozwiązać. Dość inspirujące właśnie. Było to dla mnie, że się podjąłem właśnie tego typu gatunku. Natomiast no, nie wiem, wydaje mi się właśnie, że ze względu też na to, że zacząłem czytać te kryminały i akurat tylko i w tym, wyłącznie w tym aspekcie, w tym gatunku się obracałem, no to też jakby ten temat jest po prostu znany człowiekowi. Dlatego akurat kryminał, a nie jakiś romans.
Nie bez przyczyny zapytałam, czy jest pan policjantem, ponieważ kiedy czyta się tę książkę, to ma się wrażenie, że rzeczywiście pisał ją dobry śledczy.
No dobry śledczy to akurat jest Paweł Wolski w tej książce, <laughs> ale tak jak wspomniałem, jest to absolutnie wyimaginowane, to co ja tam zastosowałem, te wszystkie dialogi, te wszystkie zagadki kryminalne, więc to jest tylko i wyłącznie to, co się działo w mojej głowie. Tam ze śledczym nie miałem niestety albo istety nigdy nic wspólnego.
Akcja przenosi nas w Tatry i to też przypadek, czy może nie?
Nie, jest to teren, który najbardziej tutaj w Polsce lubię, czyli właśnie to Podhale. To jest miejsce, do którego ciągnie mnie po prostu dniami i nocami. Jakbym mógł, to najchętniej tam bym akurat spędził całe swój tutaj dotychczasowe życie. Aczkolwiek do Tatr nie mam daleko, bo z Krakowa, więc zainspirowany właśnie tym wszystkim, tym pięknem, jakie tam dają nam nasze polskie góry, specjalnie osadziłem tą akcję tam.
Co sprawiło największą trudność w pisaniu właśnie kryminału i takiej fabuły?
W samym pisaniu nie było nic takiego trudnego poza motywacją do pracy, żeby znaleźć ten czas. W moim przypadku, tak jako właśnie, że debiutowałem, no to problem zaczął się po którejś tam stronie. Starałem się robić tak, żeby nie zgubić tego wątku, bo to łatwo się niestety w kryminale można zaplątać, później popełnić jakiś błąd, który powiedzmy zostanie bardzo szybko przez czytelnika wychwycony i tego chciałem głównie uniknąć, żeby właśnie od początku do końca postawić na takie profesjonalne podejście do tematu.
I właśnie to profesjonalne podejście sprawia, że chętnie sięgamy po kryminały. Nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o pana książce, ale generalnie po kryminały.
Tutaj akurat jestem teraz dość w częstym kontakcie z blogerami, którzy właśnie promują różnego rodzaju książki, w tym kryminały. I no można się tu spotkać właśnie z taką opiniami, że no nie zawsze jest to profesjonalne, czasem jest to takie troszkę wymuszone, przynajmniej dużo takich książek jest na rynku. Byleby po prostu była akcja, byleby zaskoczyć czytelnika i jest to robione w formie takiej albo, nie wiem, brutalności, albo jakichś takich bardzo, bardzo udziwnionych scenariuszy. No w mojej książce nie ma za grosz w zasadzie brutalności. Ja postawiłem na taką przejrzystą, ciekawą historię kryminalną.
Wspomniał pan tutaj o tych internautach i to właśnie internauci dali panu doskonałą nagrodę i rekomendację dla książki. Mianowicie książka została wybrana najlepszym kryminałem na zimę. Rozumiem, że ta nagroda też cieszy, prawda?
Bardzo cieszy, zwłaszcza jako tu już wspomnieliśmy, jest to debiut, więc każdy taki rodzaj nagrody właśnie nawet takiej wirtualnej, no teraz czasy jakie są, takie są, że wszystko się odbywa w internecie, ale każdy właśnie taki rodzaj i namiastka tego, że jest się docenionym, no to jest tutaj dla mnie bardzo ważne, na przyszłość na pewno.
Internauci czytają, my też zachęcamy do czytania kryminałów, zachęcamy do sięgnięcia oczywiście po książkę W zmowie z mordercą.
Wspomniał pan o tym, że pan sięga po to pióro jeszcze. Czy ten Paweł Wolski powróci? Komisarz Wolski powróci?
Też bym to podzielił na takie etapy. W pierwszej kolejności absolutnie nie myślałem o kontynuacji. Raczej chciałem po prostu, żeby ta książka osiągnęła coś, tak zwane coś. Aczkolwiek widzę właśnie po odzewie, jaki teraz jest, jak tutaj ciepłe opinie zbiera książka i coraz więcej zapytań, czy tam w formie właśnie zwykłych wiadomości, czy gdzieś tam przez te wszystkie profile, gdzie jest promowana książka. Coraz więcej osób pyta o to, czy spotkamy się jeszcze z Pawłem Wolskim. I w zasadzie to już przestałem zaprzeczać, że <laughs> nic mi po głowie nie chodzi, bo chodzi. Myślę, że na pewno jeszcze Paweł do nas wszystkich tutaj powróci.
Książka W zmowie z mordercą jest czytana, bardzo popularna. Gratulujemy takiego sukcesu. W zmowie z mordercą to literacki debiut naszego gościa Bartłomiej Kowaliński po drugiej stronie naszego telefonu. To spróbujmy powiedzieć, kiedy ewentualnie ten Paweł Wolski do nas powróci. Czy już coś wiadomo?
Wiadomo tyle, że jest w trakcie, że tak powiem, scenariusza. <laughs> Więc uważam, że jak kuć żelazo, to póki gorące, więc jakby się wszystko potoczyło tak, jakbym chciał, no to na pewno jeszcze w tym roku.
Dużo czasu zabiera to pisanie.
Samo pisanie nawet nie. Jest to forma, że tak powiem, jak się siądzie, no to taka forma pracy, więc jak już się tak człowiek to wkręci, użyję takiego słowa, no to leci. No tylko tak jak mówię, no już ta poprzeczka została przeze mnie właśnie postawiona dość wysoko i nie chciałbym na pewno tutaj w kontynuacji śledztwa zjechać kilka poziomów niżej, tylko rzeczywiście chciałbym jak najbardziej jeszcze tutaj sprostać pewnym właśnie wymaganiom czytelników, więc akurat ta książka na pewno ode mnie będzie wymagała znacznie więcej poświęcenia.
W zmowie z mordercą literacki debiut Bartłomieja Kowalińskiego. Powieść została nagrodzona nagrodą internautów za najlepszy kryminał na zimę, a zimy jeszcze trochę, więc zachęcamy Państwa do tego, by sięgnąć właśnie po taką książkę. Bardzo dziękujemy. Naszym telefonicznym gościem był jej autor Bartłomiej Kowaliński. Do usłyszenia.